Na tym terenie przez dwadzieścia cztery dnia godziny toczy się gra, toczy się gra. Tysiące oczu obserwują każdy ruch ze wszystkich okien i bram. W tej dzielnicy rządzi strach, więc lepiej zacznij się bać. Wiesz dobrze, że w tej okolicy nic dobrego się nie może stać. Ten kwadrat ulic ma swych bohaterów, walczą do ostatniej krwi, do ostatniej krwi. To nie jest miejsce dla mięczaków i frajerów, więc pomyśl, czy to nie jesteś ty. W tej dzielnicy rządzi strach, więc lepiej zacznij się bać. Jeszcze nic złego się nie stało, jeszcze cało możesz wynieść kark. Na tym terenie przez dwadzieścia cztery godziny toczy się gra, a toczy się gra. Na tym terenie przez dwadzieścia cztery godziny toczy się gra, a toczy się gra. Na tym terenie przez dwadzieścia cztery godziny.
I to jest właśnie to, o co chodzi, to kapitalna sprawa bombowa, to fantastyczna rzecz, fenomenalna, dobrze nam z sobą jest.